Żona uparła się, żeby Heniu zabrał ją na dancing. Długo jej tłumaczył, że to bez sensu, że go to nie bawi, ale w końcu ustąpił. Wchodzą do lokalu. Portier wita ich od progu. Dzień dobry, panie Heniu. Żona jest zdziwiona. W sali natychmiast podbiega kelner. Dla pana ten stolik co zwykle? Żona jeszcze bardziej zdziwiona. Heniu tłumaczy, że pewnie mylą go z kimś innym. Pojawia się kolejny kelner. Dla pana to co zwykle, a dla pani? Żona zaczyna się gotować ze złości. Zaczyna się występ. Striptizerka ma właśnie zdjąć ostatni element ubrania i pyta, kto jej pomoże. Cała sala skanduje. Heniu! Heniu! Tego już żonie było za dużo. Zerwała się i wybiegła z lokalu. Heniu pobiegł za nią. Wsiedli do taksówki i jadą do domu. Ona całą drogę robi mu wyrzuty. W końcu kierowca odwraca głowę i mówi: Co, panie Heniu, takiej brzydkiej i pyskatej tośmy jeszcze nie wieźli.
<laughs>